Witam, witam wszystkie dzieci w kraju i za granicą. Dawno mnie nie było w internecie, ale ostatnio obiecałem wam, że będę czytał na temat karkonoskich skrzatów. No i więc czytamy. W krainie skrzatów. W krzacikowej rodzinie myślcie sobie, co tam chcecie. Mówcie o tym, co już wiecie. Że daleko, nie za siódmą górą rzeką, gdzie piękne szczyty Karkonoszy radują nasze serca, oczy. Jest kraina w świecie znana, przez ducha gór ukochana. Tam żyją, bawią się i mieszkają takie małe ludki, które skrzatami się nazywają. Małe wzrostem, duże sercem. Słynnych z dobrych czynów i ochoty, zarówno do pracy, jak i psoty. Każdy, kto na ich pojawienie czeka, pozna ich już z daleka, po pięknych czerwonych czapeczkach. Wśród gromady krasnali w krzacikowej rodzinie wyróżniał się jeden malec po tęgiej minie, który Wcibinoskiem został nazwany, bo miał złote serce i był przyłóż do rany. Przez rodziców i przyjaciół bardzo kochany, śpieszył z dobrą radą, z pomocą o każdej porze dnia, a nawet nocą, wyobraźcie sobie. No i na jego cześć jest też i wierszyk Wcibinosek. Wcibinosek, Wcibinosek, duża czapka, mały nosek, bystre oczka, tęga mina, wspaniała z niego chłopczyna. Już od samego rana śpiewa sobie oj dana, dana i wesoło podskakuje, bryka psoci dokazuje, do każdego się uśmiecha. Taka miła z niego jest pociecha. I z motylkiem sobie potańcuje, i z konikiem polnym podskakuje. A gdy trzeba, to z ochotą pośpieszy z pomocą. Też chętnie w ogródku popracuje i z duchem gór po szlakach powędruje. Wcibinosku, za to cię kochamy i piosenki o tobie układamy. Taki to jest cudowny Wcibinosek. Kochane dzieci, oprócz walorów turystycznych, krajobrazowych, przyrody, w naszych tu Karkonoszach są też takie miejsca kultury. Jest Muzeum Zabawek, Muzeum Ducha Gór, dużo takich miejsc bardzo kulturalnych. No ale dzieci oczywiście interesuje najbardziej Muzeum Zabawek.
Muzeum, które zostało utworzone przez pana Henryka Tomaszewskiego, twórcę wrocławskiej pantomimy, który w spadku przekazał swoje tutaj eksponaty, zabawki, lalki nietuzinkowe z całego świata gromadzone. I tu w Karpaczu jest takie piękne miejsce. Ja na tą okoliczność oczywiście <laughs> napisałem wierszyk pod tytułem Jedyne takie muzeum. Tam, gdzie lalki i zabawki, radość dzieci bardzo wielka. Chcą zapomnieć o swych smutkach, przenieść się w krainę marzeń, pięknych bajek, wyobraźni, by na duszy było raźniej. Gdzie to miejsce? Ha, ha, ha. No, w Karpaczu, mieście znanym, przez turystów odwiedzanym. Tu swe miejsce kolej miała, we wspomnieniach się ostała. To pan Henryk Tomaszewski, znany twórca pantomimy, tej wrocławskiej, swoje zbiory pięknych lalek i zabawek tu przekazał. Utworzenie im muzeum, no, czas nakazał. A więc dzieci małe, duże, przybywajcie, oglądajcie, upust wyobraźni, tej bajecznej, sentymentem zawsze dajcie. O, i tyle byłoby na dzień dzisiejszy. Pozdrawiam wszystkie dzieci bardzo serdecznie. Ubolewam, że nie mogę odwiedzać szkół, przedszkoli i szpitali z czytaniem, no ale taki jest czas. Ale myślę, że będzie dobrze. Wszystkich bardzo pozdrawiam, przysyłam dużo buziaczków dzieciaczkom. Pa.